Cześć, z tej strony Samuel, kanał Total Spa. Wanna jacuzzi z dwoma leżankami, czyli opcja, o której myśli bardzo wielu klientów. Czy jest to rozwiązanie optymalne? Będę brutalny od samego początku. Jest to jedno z najgorszych rozwiązań, jakie możesz wybrać, decydując się na jacuzzi. Posiada niemalże same minusy przy braku jakichkolwiek plusów. Jeśli zastanawiasz się, dlaczego słyszysz tylko mój głos, a jeszcze mnie nie widzisz, dowiesz się tego z następnej sceny. Zapraszam do oglądania. Powszechne przekonanie jest takie, że kupujemy jacuzzi, by leżeć na leżance, spędzać na niej czas godzinami, tak jak w gabinecie masażysty, kładziemy się na tym łóżku wygodnym i zamykamy oczy na godzinę, półtorej, odpływamy w krainę relaksu, nic nas nie martwi, po prostu czysty relaks. I właśnie dlatego to miejsce w powszechnym przekonaniu w jacuzzi jest najważniejsze, bez niego jacuzzi nie istnieje i członkowie rodziny czy też przyjaciele będą się niemalże zabijać po to, żeby zająć sobie to miejsce. Dlatego też ja, żeby pokazać absurdalność trochę tego przekonania, właśnie siedzę tutaj w śpiworze po to, żeby zająć sobie to miejsce, żeby nikt mi tego miejsca czasem nie zajął. Eee, oczywiście większość producentów właśnie naprzeciw takim oczekiwaniom wyszła, proponując modele z dwoma leżankami, by właśnie uniknąć tego rozlewu krwi, e, spędzania nocy w, e, właśnie w śpiworze, w jacuzzi. Tak naprawdę jednak e, porównanie do gabinetu masażysty jest kompletnie nietrafione w przypadku leżanki. I o tym już za sekundę. Przede wszystkim wyobraźmy sobie sytuację, że wchodzimy do gabinetu masażysty albo do gabinetu fizjoterapeutycznego, kładziemy się na leżance i przez dwie godziny leżymy właśnie na tej leżance, a masażysta masuje cały czas jeden i tylko jeden mięsień, jedno miejsce. Co wtedy się wydarzy? Jak myślisz, czy po takich dwóch godzinach będziesz czuł odprężenie, będziesz czuł relaks, czy może będziesz całkiem prawdopodobnie odczuwał dyskomfort w tym mięśniu, a może nawet będziesz miał kontuzję tego mięśnia? Producenci, którzy oferują dwie leżanki, nie chcą, żebyś o tym myślał. Często mówią, że połóż się, zamknij oczy, zapomnij o całym Bożym świecie, ale tak naprawdę musimy pamiętać o tym, że masażysta masuje nasze całe ciało w różnych miejscach, trochę tu, trochę tam, czyli robi kompleksowy masaż. Jeżeli w jacuzzi chcesz mieć kompleksowy masaż, musisz zmieniać miejsca, musisz rotować, musisz spędzić dziesięć minut na jednym miejscu, dziesięć minut na drugim, dziesięć minut na trzecim, tak żeby każde mięśnie po trochu, po trochu były masowane. Jeżeli usiądziesz, a nawet bym powiedział zalegniesz na tej leżance na dwie godziny, będziesz tam po prostu tylko i wyłącznie leżał w jednym miejscu, a dysze będą punktowo cały czas atakować te same punkty, no to jesteś na najprostszej drodze po prostu do kontuzji, a nie do relaksu.
Wyobraźmy sobie, że właśnie z takiej leżanki chcemy zmienić miejsce na takie, które ma zupełnie inny hydromasaż, na przykład tutaj, czy na to miejsce. Jak widzimy, te miejsca oferują zupełnie innego rodzaju hydromasaż, tak samo jak na przykład te dwa dodatkowe miejsca. W wannie, o której tutaj mówimy, czyli w wannie z dwoma leżankami, bardzo często dodatkowa leżanka zajmuje tak naprawdę dwa miejsca, na których moglibyśmy mieć innego rodzaju hydromasaż. Zamiast tego dostajemy po prostu dwie leżanki o takich samych dyszach, o takim samym układzie, które po prostu masują dokładnie te same punkty na naszym ciele. Zmienianie miejsca z takiej leżanki na drugą jest kompletnie bezsensownym pomysłem. Tak naprawdę możemy sobie bardziej zaszkodzić niż pomóc.
A teraz zerknijmy sobie na porównanie dwóch bardzo podobnych modeli. Jeden z leżanką, drugi z dwoma leżankami i zobaczmy, co tak naprawdę w tej cenie dostajemy. A cena, tutaj zaskoczenie, jest praktycznie dokładnie taka sama w przypadku obu modeli. Różni się naprawdę niewiele. Model po lewej stronie produkcji europejskiej, jednego z głośniejszych ostatnio na rynku producentów, oferuje nam dwie leżanki, oznaczone literką L. Zobaczmy, że oferują one dokładnie tego samego rodzaju hydromasaż, a co gorsza, miejsca oznaczone numerem dwa także są identyczne i oferują dokładnie to samo. Jedynie miejsce oznaczone numerem jeden oferuje nam coś innego. Wyobraźmy sobie, że chcemy spędzić godzinę czasu w takim jacuzzi. Siadamy na pierwszej leżance i zgodnie ze wskazówkami zegara po dziesięć minut spędzamy na kolejnych miejscach. Tak naprawdę już po zaliczeniu pierwszej elki, dwójki, jedynki, czyli po pół godzinie, stestowaliśmy wszystkich rodzajów hydromasażu, ponieważ jeżeli usiądziemy na następnej dwójce i na następnej elce, to dostajemy dokładnie to samo, czego już wcześniej doświadczyliśmy, a ostatnie dziesięć minut to będzie tak naprawdę trzecie okrążenie, jeżeli chodzi o rodzaje hydromasażu. A teraz zerknijmy sobie na wannę po prawej stronie produkcji amerykańskiej, jednego z najstarszych producentów na świecie, który oczywiście nie ma w swojej ofercie wanien z dwoma leżankami, który stawia na różnorodność. Siadając na leżance, idąc ze wskazówkami zegara, spędzając dziesięć minut na każdym stanowisku, doświadczymy sześciu rodzajów hydromasażu. Czyli co? Po godzinie wychodzi na to, że w modelu po lewej stronie stestowaliśmy jedynie trzy rodzaje hydromasażu, a w modelu po prawej stronie sześć rodzajów hydromasażu. Przypominam, cena jest praktycznie ta sama, ale wychodzi na to, że w modelu z dwoma leżankami dostajemy tak naprawdę połowę korzyści.
Dobry producent powinien dbać o to, abyś przy zakupie otrzymywał odpowiedni stosunek luksusu do pieniędzy, które po prostu u tego producenta zostawiasz. Jeżeli producent oferuje Ci wannę z dwoma leżankami, to niestety, ale brzydko mówiąc, robi Cię w bambuko.
Jeżeli doradca techniczny, który wybierając drogę po prostu zostania przy tym, jaką masz wizję na jacuzzi, nie próbuje cię edukować i wytłumaczyć, jaka jest różnica między modelem z dwoma leżankami a modelem z jedną leżanką i po prostu sprzedaje ci model z dwoma leżankami, to robi cię w bambuko. Dlatego, że za poważne pieniądze, które zostawiasz u tego producenta, u tego dealera, dostajesz model, który kosztem dwóch dodatkowych rodzajów hydromasażu dostaje po prostu drugą leżankę, drugie to samo, wpisując się w te oczekiwania z początku filmu, że na tej leżance będziemy spędzać godziny, czym tak naprawdę ryzykujemy więcej szkód niż pożytku, jeżeli chodzi o hydroterapię. W tym wypadku producenci, doradcy techniczni idą po prostu po linii oporu, sprzedają ci coś, co już sam sobie sprzedałeś, bo po prostu nie wiedziałeś. I tak naprawdę to tutaj pojawia się rola dobrego doradcy technicznego, który wytłumaczy ci różnicę i wskaże ci optymalne rozwiązanie. A na koniec ciekawostka, która pięknie zobrazuje to wszystko, o czym sobie tutaj mówiliśmy. Rynek amerykański, czyli rynek, który stworzył ideę jacuzzi, a następnie doprowadził ją do perfekcji, który stworzył takich producentów jak właśnie to symboliczne jacuzzi czy Sundance Spas. Ten rynek posiada bardzo już dojrzałego, świadomego konsumenta i to właśnie ten konsument, wiedząc już po latach doświadczeń, za co warto płacić, co jest ważne w jacuzzi, dwukrotnie w prestiżowym konkursie wybrał właśnie model Optima z serii luksusowej najlepszym dostępnym jacuzzi w Stanach Zjednoczonych. To pokazuje, że rynek polski jeszcze musi się wiele nauczyć, ale mam nadzieję, że za kilkadziesiąt lat u nas też będą królowały modele bez leżanek, bądź co najwyżej z jedną leżanką. Na razie wielu producentów, wielu doradców technicznych idzie po prostu tą najłatwiejszą drogą po prostu koszenia kasy, ale niestety przy okazji też robienia ludzi w bambuko i po prostu oferowania im produktu, który w tej samej cenie daje po prostu gorszą jakość niż inne produkty. Mam nadzieję, że pomogłem chociaż trochę rzucić światło na to zagadnienie. Jeśli chciałbyś dowiedzieć się więcej, po prostu sięgnij po telefon i zadzwoń do mnie i porozmawiamy na ten temat. To tyle z mojej strony. Cześć i do usłyszenia znowu.